I tutaj nie trzeba studiów, tu wystarczy
44,6.
Pan Nowakowski ma głos.
podstawowe,
Każdy następny się zgłasza.
żeby policzyć bilans, na czym stoimy, to podstawowe wykształcenie. Wystarczy dodawać i odejmować, żadnego mnożenia ani logarytmu. 46 milionów na 10 lat to jest spłaty głównej minimum 4,6 miliona plus 5,5% w skali roku. To robisz ponad już 6 milionów prawie.
Rocznie.
A luźnych pieniędzy na wydawanie, ja to nazywam, bo miasto ma obowiązkowe wydatki, a później zostaje pewna pula. Mamy około 5-8 milionów. Czyli istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że w 2011 roku Rada będzie przy proponowanym budżecie przez panią burmistrz. Rada będzie zmuszona brać kredyty na spłaty kredytów.
Jak dostanie.
O ile dostanie. Dlatego ja też mówię, to nie jest sprawą, czy nam się kładka podoba, czy nam się nie podoba, czy inne przedsięwzięcia się podobają, czy nie podobają. Finansowo miasto przy tym budżecie znajdzie się w bardzo trudnej sytuacji finansowej. No dosłownie na skraju przepaści, a pani burmistrz proponuje, zróbmy krok do przodu. A te wszystkie inne wydatki, o których nie ma mowy jeszcze, utrzymanie lodowiska, utrzymanie ekomariny, basen dochodzi też już do obowiązkowych tu kosztów, do tych odsetek.
Ekomariny.
Naprawdę będzie poważny dramat finansowy, ale nikt nie poniesie z tego powodu odpowiedzialności, ponieważ jeżeli ten budżet zostanie przegłosowany, on zgodnie z prawem zostanie przegłosowany.
Lodowisko.
Masę firm bankrutuje, całe kraje bankrutują, bo mają kłopoty finansowe i jakoś to przechodzi, nie ma winnych. Bardzo przestrzegam i zachęcam wszelkimi sposobami w najbliższym czasie ograniczyć kredytowanie miasta, inwestować, ale ograniczyć kredytowanie.
To nie ja, to Rada.
Mowa jest powszechna taka. Robimy przedsięwzięcie, dostaniemy pieniądze pomocowe. A ile możemy dostać? Pada często opinia pana Czacharowskiego, a nawet do 85% danego zadania. A na które myśmy dostali 85%? Może na lodowisko było obiecywane, że będzie pomoc zewnętrzna?
Nie było obiecywane.
Zero. Nie, było.
Nie, było, było. Było, było.
Powstaje obiekt, już dokończmy spokojnie, ale zero kasy dostaniemy.
1,5 miliona.
Zero dostaniemy.
1,5 miliona na lodowisko.
2 miliony, siódme miejsce na liście rezerwowych jesteśmy. Na liście rezerwowych, czyli nie mamy żadnych praktycznie szans. Nie wiem, cud by się zdarzył.
A, tam Tadek, niestety myli rzeczy różne.
Na zadaszenie, może na zadaszenie i te inne rzeczy też zawsze mieliśmy dostawać pieniądze, a de facto nie dostajemy.
Dobrze.
Naprawdę zachęcam do głosowania bardzo ostrożne w wydawaniu pieniędzy, bo zbankrutuje miasto. No.
Dziękuję. Proszę Państwa, ja